20 lat działalności to jest sporo czasu, chociaż sądzę, że niektórzy powiedzą, że to bardzo szybko minęło. Chciałabym, żeby z jednej strony, myśląc o czasie upływającym i o historii, pamiętali wszyscy, że na historię ośrodka składają się osoby, które tutaj twórczo pracują i wkładają w to swoją pasję, swoje zaangażowanie i codziennie oddają się naprawdę na 100%, no na 100%, na 200% temu, co robią. Po drugie, to, co działo się i dzieje się w Ośrodku Kultury, w sposób autentyczny współtworzy charakter tej gminy i to naprawdę widać nie tylko tu na miejscu, ale również poza granicami gminy w całym regionie. No a po trzecie, to, co dzieje się w ośrodku, wpływa wreszcie na poszczególne osoby, ponieważ działalność ośrodka zaraża sztuką, rozwija zainteresowania, rozbudza je i myślę, że to również jest bardzo, bardzo ważne. Szanowni Państwo, powiedziałam już sporo, ale teraz właściwie chyba sprawa najważniejsza. Mam nadzieję, że nie przesadzę to mówiąc, ponieważ mamy świadomość, że żadna daleka wyprawa, żaden statek nie osiągnie swoich celów, jeżeli nie ma dobrej załogi i sternika. Sternika, kapitana. Takim kapitanem od 91 roku, od samego początku istnienia ośrodka jest pani dyrektor Urszula Habrych. To jest dobry duch, to jest, używając innych metafor, lokomotywa, osoba, która czuwa, która pracuje i naprawdę w pełni oddaje się temu, co robi. Bardzo dobrze osobowość pani Urszuli oddają słowa pani Grażyny Nowackiej, zawarte właśnie w wydawnictwie jubileuszowym kulturalnym Mikrokosmos, o którym już wspominałam. A te słowa brzmią tak. Osoba niezwykła, z niespożytymi zapasami sił, zawsze przy sterze, która widzi odległy ląd, zanim ktokolwiek inny go wypatrzy. Myślę, że te słowa bardzo trafnie oddają charakter pani Urszuli, która jest oczywiście z nami. Zapraszamy bardzo serdecznie i myślę, że to jest właściwa Państwa reakcja. Każdy z nas ma wspomnienia związane z funkcjonowaniem Ośrodka Kultury. Ci, którzy zasiadają dzisiaj na widowni także, na pewno taką osobą jest również marszałek województwa wielkopolskiego, pan Marek Woźniak. Zapraszam pana teraz do nas na scenę.
Wówczas w 1991 roku władze gminy na czele z panem Adamem Tychowskim, wójtem gminy, miałem przyjemność być w tym gronie wówczas, podjęły decyzję o tym, aby na bazie istniejącej biblioteki publicznej stworzyć coś nowego, ośrodek kultury, coś, co miałoby zaspokoić potrzeby w zakresie najróżniejszych działalności w sferze kultury. Był to wówczas nowatorski pomysł i on nowatorski jest do dzisiaj. Przez wiele lat wiele osób próbowało to krytykować i to nie tylko w skali lokalnej, ale również w skali centralnej, bo przepisy nie podążały w tym kierunku, aby umożliwiać takie twory. Te 20 lat udowadnia, że to był dobry pomysł i to jest też ilustracja tego, co w gospodarce nazywane jest pochwałą, że małe jest piękne. Ale oczywiście to nie działoby się i nie stałoby się, gdyby nie ogromny wysiłek całego zespołu, który wkładał w to pasję, cierpliwość, upór i ciężką pracę. I tutaj muszę jedno podkreślić. Przez większość tych 20 lat to były wyłącznie kobiety. Wielka pochwała dla kobiet.
Bardzo się cieszę, że miałem przez dłuższy okres tych 20 lat możliwość obserwowania i wpływania na to, co się w tej kulturze działo. Cieszę się bardzo, że mogłem, co podkreślił marszałek województwa wielkopolskiego, być kontynuatorem pewnych założeń, które dotyczyły funkcjonowania i rozwoju kultury w naszej gminie. Ale tak naprawdę oczywiście pomimo tego przekonania, iż finansowanie jest bardzo ważne, że podstawy jakieś formalno-prawne są niezwykle istotne, bez tej pasji, bez pomysłów, bez kreatywności i przede wszystkim ogromnego zaangażowania i pracy nie mielibyśmy takich efektów i takiej radości z tej kultury, jaką mamy w dniu dzisiejszym. I za to również bardzo serdecznie, bardzo gorąco wszystkim pracownikom Ośrodka Kultury, tym, którzy pracowali, tym, którzy pracują i awansem, tym, którzy będą pracowali serdecznie w imieniu naszego samorządu lokalnego, ale również mieszkańców naszej gminy. Na ręce pani dyrektor serdecznie, serdecznie podziękowanie składam.
Szanowna pani dyrektor, droga pani kapitan statku pod nazwą Ośrodek Kultury, bo takie ładne tutaj porównanie padło, pani kapitan wraz z całą załogą, bo to jest najważniejsze. Powiem zupełnie szczerze, że gdy tak tutaj siedziałam, przypomniał mi się taki wiersz, który w niektórych środowiskach jest uznawany za taki hymn ludzi pracujących w kulturze. A więc głowa do góry, hej oracze kultury, rzućmy ziarno, niech plonem wyrośnie, aby plon nasz i praca pięknym plonem odpłacał, aby ludziom się żyło radośniej. Myślę, że takim oraczem Przez te 20 lat pani była, bo tą orkę pani zaczęła, tak jak tutaj wszyscy mówili, właściwie od niczego, od zera. A plon jest wspaniały.
Padło, czy pani kapitan zechciałaby coś powiedzieć? Mówi, że spróbuje. Na pewno emocje są spore. Zapraszamy.
Panie Marszałku, Panie Wójcie, Pani Dyrektor, bardzo dziękuję za piękne życzenia, miłe słowa, kwiaty. Szanowni Państwo, 20 lat Ośrodka Kultury to nie tylko imprezy, działalność edukacyjno-artystyczna, to nie tylko inne wydarzenia kulturalne, ale tak jak już Państwo słyszeliście, jak moi poprzednicy mówili, to przede wszystkim ludzie, którzy tworzyli historię Ośrodka Kultury i tym wszystkim tworzącym dotychczasową historię Ośrodka Kultury chciałabym bardzo serdecznie podziękować. Dziękuję wszystkim dawnym i obecnym pracownikom, współpracownikom, instruktorom działalności kulturalno-edukacyjnej i wszystkim, z którymi w mojej pracy zawodowej na przestrzeni 20 lat spotykałam się. Dziękuję nie tylko za pracę, ale również za stworzenie przyjaznej atmosfery, za poczucie odpowiedzialności i za takie piękne identyfikowanie się z tym, co robimy. Bardzo się cieszę, że udało nam się przez lata zrealizować tyle pięknych projektów. Jubileusz zamyka pewien etap naszej działalności. Tak jak pan wójt powiedział, już za 3 tygodnie, 16 listopada, nastąpi wmurowanie kamienia węgielnego pod nowe Centrum Kultury. Będzie to na pewno Centrum Kultury godne tej gminy i godne jej mieszkańców. Będzie to początek nowej historii sucholeskiej kultury, kolejne wyzwanie dla nas, ale przede wszystkim ogromna radość z możliwości tworzenia w innych, większych przestrzeniach. Wierzę, że przestrzenie te będą gościnne dla kultury. I mały akcent osobisty. Kiedy 20 lat temu rozpoczynałam tę pracę na stanowisku dyrektora Ośrodka Kultury, przyjmowałam ją z lękiem i ogromnym niepokojem, czy uda mi się, czy potrafię, czy podołam. Dziś dziękuję wszystkim, którzy wtedy obdarzyli mnie zaufaniem i którzy nadal mnie nim obdarzają. Dziękuję za to, że mogłam zrealizować swoje idee, plany, a nawet marzenia. Dziękuję.
Czasami mówi się, że coś minęło jak z bicza strzelił, chociaż dzisiaj fortunniej będzie powiedzieć, że 20 lat minęło raz, dwa, trzy. Przed nami wyjątkowy koncert wieczoru. Grupa, która pojawi się za chwilę, pojawi się nieprzypadkowo, ponieważ jedną z pierwszych imprez organizowanych przez Sucholeski Ośrodek Kultury był właśnie ich koncert. Poza tym w tym roku obchodzą również 20 lat swojego istnienia. Zatem śmiało można powiedzieć, że Ośrodek Kultury w Suchym Lesie i zespół, który Państwo za chwilę usłyszą, są rówieśnikami. Szanowni Państwo, przed nami gwiazda wieczoru, zespół Raz, Dwa, Trzy.
Dobry wieczór Państwu. Cieszymy się bardzo z zaproszenia, tym bardziej, że to zaproszenie jest o tyle istotne, o ile my w pewnym sensie towarzyszymy Ośrodkowi Kultury od 19 lat, jeżeli dobrze liczę, ponieważ 92 rok, w którym się pojawiliśmy tutaj na zaproszenie pani Uli, która po raz pierwszy organizowała pierwszą imprezę w swoim życiu, podjęła ryzyko, wyzwanie i było to związane, nazywamy to w zespole pewnym wariactwem, dlatego że zapraszając zespół, który nie jest znany, którego nazwa nie przyciąga rzesz słuchaczy, tylko przyciąga widzów, którzy gdzieś około 23:30 albo 0:20 obejrzeli jakiś zagubiony koncert w programie drugim, że podjęła ryzyko i że w najlepszym znaczeniu tego słowa jest wariatem kultury. Nie można tworzyć kultury, nie można być towarzyszem kultury, nie można współuczestniczyć w wydarzeniach kulturalnych, jeżeli się nie jest wariatem kultury, jeżeli się nie podejmuje ryzyka. Dlatego że ludzkie wynalazki, które współtworzą kulturę, są tak niezwykłe i tak odrębne i tak autonomiczne, że w zasadzie można im tylko towarzyszyć i udostępniać te ludzkie wynalazki publiczności. I jeżeli nie ma takiej odwagi, tak zwany działacz kultury, dzisiaj to się nazywa animator, ale ja wolę nazwę działacza kultury. To jeżeli nie ma w sobie takiego ryzyka i nie potrafi odeprzeć ataków, że to jest kolejna impreza, która się nie udała, do której trzeba dopłacać, a być może wykonawcy, którzy przyjeżdżają, czy artyści, którzy przyjeżdżają, potrzebują czasu na to, żeby zdobyć szerszą publiczność, to dzisiaj owocem tego działania, tego wariackiego działania jest to, że my możemy po 19, znaczy w sumie u nas po 21 latach wystąpić przed Państwem i możemy obydwoje z panią Ulą, jako my, jako zespół i pani Ula jako wariat kultury, może czuć wielkie zadowolenie, że zaprasza zespół, który towarzyszył w jej początkach. Dziękuję za wypowiedź.
Jeszcze długo w noc nie będziemy sami. Jeszcze wspólny szept sfrunie z aniołami. Jeszcze tyle gwiazd spadnie w nasze dłonie w niespokojny czas. Każda z nich zapłonie. Oto złoty świt, który tak zaskoczy, że nie zgadnie nikt, ile w nas jest nocy. Oto nasze sny płyną w tajemnicy. Jeszcze nie wie nikt, ile w nas jest ciszy. A światło naprawdę niech budzi nas ze snu, zapala się w mroku i drży. Gdziekolwiek nas nie ma, gdziekolwiek jesteśmy, niech płonie.
Oto złoty świt, który tak zaskoczy, że nie zgadnie nikt, ile w nas jest nocy. Oto nasze sny płyną w tajemnicy, jeszcze nie wie nikt, ile w nas jest ciszy. A światło naprawdę niech budzi nas ze snu, zapala się w mroku i drży. Gdziekolwiek nas nie ma, gdziekolwiek jesteśmy, niech płonie.